Gościem Zaczytanych Wakacji jest pani Danuta Wałęsa, która nie tylko lubi czytać książki, ale jest również autorką super bestsellera Marzenia i tajemnice. Witam panią serdecznie i dziękuję, że zechciała pani wziąć udział w, naszych, w naszej kampanii społecznej namawiającej do czytania w wakacje. Rozumiem, że pani też czyta w wakacje.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W wakacje to raczej mniej, bo mam więcej zajęć tak poza domem, ale w sezonie jesienno-zimowym dużo czytam.
Zawsze chciałem pani to pytanie zadać. Czy yy, kiedy wychowała pani ośmioro dzieci, przeczytała pani jakąkolwiek książkę, miała pani taką szansę i możliwość?
No, czytałam dzieciom z czasu jakieś bajki, <laughs> a tak dla, sama jako dla siebie, dla własnej przyjemności, to prawda, nie miałam czasu.
A jakie to były książki dla dzieci? To, bo to też jestem tego bardzo ciekaw. Z tej, na przykład z tej serii kultowej Poczytaj mi, mamo.
No tak, tak. Były takie małe broszurkowe książki, które się czytały. No różne bajeczki o, o różnych zwierzaczkach, roślinkach.
A wnukom pani nie czyta?
Teraz bardziej interesują się komputerem, tam laptopem czy komóreczką, żeby grać. Teraz dzieci nie chcą tak słuchać bajek, bo mają inne zajęcia.
A szkoda.
Bardziej techniczne, tak, bardzo szkoda, że książka, uważam, rozwija i pobudza do myślenia i właśnie emocje wyzwala, pozytywne czy negatywne, bo też są takie potrzebne, a zajęcia dzieci i młodzieży teraz bardzo mi się nie podobają. Właśnie to, że nie czytają książek, nie potrafią wczuć się emocjonalnie, tylko tak powierzchownie w to wszystko, w tej technice jest.
No tak, no bo nie, nie, nie obcuje się z tymi wyobrażonymi postaciami, tylko z nieżywym komputerem i to, i to jest, to zubaża naszą wyobraźnię, to jest ten problem.
Tak, absolutnie. Jestem przeciw takim, jakby takim całkowitemu zaangażowaniu się tylko tej technice.
I jeszcze na koniec chciałem jedno pytanie zadać. A jakie książki najchętniej czyta pani mąż?
O to trzeba o to się mojego męża zapytać. Mój mąż się interesuje obecnie komputerem i czyta blogi, kto tam coś pisze na niego, czy on odpisuje.
Czyli, czyli te, robi coś, czego pani nie pochwala.
Nie pochwalam bardzo, jestem przeciw.